Co się stanie, kiedy przestaniesz gonić toksyka? Gonienie toksyka przypomina bieganie za złudzeniem. Im szybciej pędzisz, tym bardziej oddala się horyzont. Ale co jeśli zatrzymasz się i odejdziesz w zupełnie inną stronę? W tej chwili rozpoczyna się jedna z najważniejszych przemian w twoim życiu. Oto co się dzieje za kulisami twojej decyzji. Po pierwsze, cisza, która ogłusza, czyli jak toksyk traci kontrolę. Człowiek nikczemny karmi się twoją uwagą jak emocjonalny wampir. Kiedy przestajesz go ją gonić, jego jej ego wpada w panikę. Brak reakcji z twojej strony to dla niego jak odcięcie tlenu. Następuje zerwanie dostaw psychofaga. Nagle traci swoją scenę, na której grał główną rolę. Reakcja numer 1. Hołubienie. Nagłe komplementy. Przypadkowe wiadomości, obietnice zmian. To nie skrucha, tylko manipulacja, by odzyskać kontrolę. Reakcja numer 2. Zemsta. Jeśli hołubienie nie działa, toks często sięga po ostrzejsze narzędzia. Publiczne ośmieszenie, plotki, gaslighting. Po drugie, efekt wahadła. Dlaczego ty przeżywasz roller coaster? Twoje ciało i umysł są uzależnione od adrenaliny, którą generował chaos w relacji. Nagły spokój może początkowo wywołać pustkę. To nie jest regres, to detoks. Faza pierwsza. Bezsenność, natrętne myśli. Czy on, ona się zmieniła? Poczucie winy. Mózg domaga się dawki dramatu. Faza druga. Przełom. Po około 3 miesiącach, badania potwierdzają, zaczynasz dostrzegać absurd dawnych schematów. Jakby ktoś zdjął ci różowe okulary i pokazał, że król jest nagi. Po trzecie, nowe ja. Metamorfoza, której nie przewidziałeś. Kiedy przestajesz gonić toksyka, odzyskujesz przestrzeń na siebie. Badania z Journal of Personality and Social Psychology wskazują, że osoby wychodzące z toksycznych relacji rozwijają większą samoświadomość i odporność psychiczną. Supermoc numer 1. Uczysz się rozpoznawać czerwone flagi już na pierwszej randce. Supermoc numer 2. Twój wewnętrzny głos przestaje pytać, co on by powiedział, a zaczyna mówić, czego ja chcę. Po czwarte, toksyk kontra ściana. Dlaczego on nigdy nie wraca naprawdę? Nawet jeśli zły człowiek wróci z kwiatami i słowami przepraszam, to nie jest miłość, to jest strategia. Jego jej mózg nie jest zdolny do głębokiej autorefleksji. W jego świecie ty jesteś tylko źródłem, a nie człowiekiem. Statystyka, która daje siłę. 80% toksyków próbuje wrócić do dawnych partnerów, tak zwany hoovering, ale tylko 3% zmienia się na dłużej. Reszta powtarza cykl. I po piąte, życie po życiu. Czego nie mówią poradniki? Największą niespodzianką jest nuda. Tak, nuda. Bo nagle nie ma awantur, nagle nie ma niepewności, gaszenia pożarów. I właśnie w tej ciszy rodzi się prawdziwe życie. Odkrywasz pasje, które tłumiłeś, tłumiłaś. Budujesz relacje, w których nie musisz się tłumaczyć z bycia sobą. Tworzysz siebie na nowo, bez filtrów, bez strachu. Dlaczego warto przestać gonić manipulatora? Bo gonienie toksyka to jak taniec z cieniem.
Im bardziej się spinasz, tym mniej dostrzegasz prawdziwe światło. Kiedy odchodzisz, nie tracisz miłości, traci ją on, ona, bo miłość to dialog, a nie monolog ego. Najlepszą zemstą jest życie, którego toksyk nigdy nie zrozumie. Moi drodzy, w związku z licznymi pytaniami odnośnie porad, konsultacji, chciałbym wyjść naprzeciw Waszym oczekiwaniom i serdecznie zaprosić Was na rozmowę. W razie zainteresowania proszę pisać do mnie na wskazany adres mailowy. Zapraszam serdecznie.